Witam serdecznie dzisiaj o e, bardzo ciekawej postaci, o Henrym Cartier-Bresson i jego fotografii i o tym, jak ona ukształtowała e, fotografię świata. Zapraszam. Witam serdecznie. Dzisiaj będzie o Henrym Cartier-Bresson. Fotograf, który y, tak naprawdę y, nadał piętno, w tym pozytywnym znaczeniu oczywiście, stworzył e, jeden z największych magazynów e, czy, czy, czy wydawnictw fotograficznych, Magnum Photos, ale on jak gdyby też e, pokazał innym fotografom, w jaki sposób należy patrzeć na świat poprzez wizjer aparatu, żeby robić takie zdjęcia, które, hmm, które po prostu zatykają, tak? Odbierają mowę, które sprawiają, że um, e, przestajemy myśleć, tylko po prostu patrzymy, patrzymy i nie możemy przestać patrzeć, nie możemy się nasycić tym, <laughs> tym co widzimy. Więc e, dlatego Henri Cartier-Bresson e, jest takim fotografem, który i zmieni, jeżeli, jeżeli to jest ta, tego rodzaju fotografia, jeżeli tak patrzycie na świat w taki sposób, jak on to mówił, zaraz wam tutaj przeczytam troszeczkę o nim, to jeżeli będziecie potrafili robić fotografię w taki sposób, że połączycie głowę, czyli rozum, serce i oko w jedność, to wtedy będziecie robić fotografie, które, <clears throat> które opowiadają historię, które są czymś więcej niż tylko przyciśnięciem migawki. Będziecie robili fotografie, które będą mówiły o tym, a tak naprawdę jak wy widzicie świat, jaką wy chcecie przekazać historię, jaką wy chcecie przekazać treść, żeby ona była zobaczona, zapamiętana, zrozumiana. Pamiętajcie, że fotografia polega na dwóch rzeczach, tak na dobrą sprawę. Na świetle, czyli jak potrafimy operować i widzieć światło, a druga rzecz to jest historia, którą chcemy pokazać na fotografii. Fotografia jest ułamkiem, tak? Ułamkiem sekundy zatrzymanym w kadrze. I jeżeli potrafimy tak patrzeć, połączywszy głowę, serce i oczy, żeby pokazać na tych fotografiach to, co jest ważne, Różne rzeczy mogą być ważne, może być ważne e, miłość, może być ważne e, czyjeś okrucieństwo, żeby zaprezentować je światu, żeby pokazać, że takie rzeczy się dzieją. Albo czyjeś nieszczęście, albo czyjeś piękno, albo piękno w ogóle świata. Każdy jest inny, każdy ma inne serce, każdy ma inny umysł, każdy ma inny sposób patrzenia, ale dobrzy ludzie, tak? Jeżeli jesteśmy dobrymi ludźmi, to będziemy chcieli pokazywać takie historie poprzez ten kadr, w którym przycisnęliśmy migawkę, że one będą zmieniały czyjeś nastawienie, czyjś pogląd, czyjś punkt widzenia. Robimy takie zdjęcia, żeby one zmieniały czyjś pogląd widzenia, żeby one mówiły więcej niż tylko ułamek sekundy. Nie na darmo się mówi, że jedno zdjęcie jest równe tysiąca słowom, bo taka jest prawda. Jedno zdjęcie i jak zaraz wam pokażę zdjęcia Henri'ego Cartiera-Bressona, to zobaczycie, że każde z tych zdjęć po prostu, po prostu e, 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 odbiera mowę. Po prostu chce się tylko patrzeć na te zdjęcie. E, Bresson się urodził na początku zeszłego stulecia, zmarł w dwa tysiące czwartym roku. E, mnóstwo nagród, mnóstwo wyróżnień. On zaczął <clears throat> w młodości jako, był zainteresowany surrealizmem i, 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 i interesowało go malarstwo. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w ręce mu wpadł <laughs> aparat, w którym się zakochał, prosta tamta w tamtych czasach Leica, czyli pamiętajcie, mówimy o aparatach, które są na fi- analogowych, na film, wkładany film. I od tamtego czasu, od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zaczął robić, robić zdjęcia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku założył to wydawnictwo, które zaraz Wam pokażę, bo na bazie tego, tego, tej strony internetowej Wam przybliżę fotografię Cartiera Bressona. Ale namawiam Was do tego, żebyście sami sobie wygooglali, bo sposób, w jaki on patrzy na świat, sposób, w jaki on widzi te momenty, które on chwyta, uchwycił i, i sfotografował, są po prostu czymś niesamowitym. Ja <clears throat> przeglądałam jego wydany album jego zdjęć i tam są takie zdjęcia, które dla mnie są niesamowite, bo zawsze przy takim zdjęciu sobie zadawałam pytanie, ile trzeba czekać, żeby takie zdjęcie uchwycić, żeby poczekać na taką sytuację, która będzie takim niesamowitym zdjęciem, tak? I to nie są zdjęcia wypolerowane, wyszlifowane, cycki na wierzchu, długie nogi, albo usta w dziubek, w dół, nie wiem, jak to się, duck, duck face, to się po angielsku nazywa, kaczy dziubek, więc e, to nie o to chodzi w tym wszystkim, tak? No, że, także <laughs> także e, na pewno, na pewno e, jego sposób patrzenia, jego sposób widzenia jest absolutnie, absolutnie czymś niesamowitym. E, Przeczytam wam jedno zdanie, które, które on e, mówił w ten sposób, że Ponieważ on też wydał parę książek <clears throat> i w jednym, jednym w jednej z nich, z nich napis, napisał takie zdanie, że dla mnie, mówi tutaj Henri Cartier-Bresson, dla mnie aparat jest szkicownikiem, narzędziem intuicji i spontaniczności, panem chwili, która w kategoriach wizualnych pyta i decyduje jednocześnie. To właśnie przez oszczędność środków dochodzi się do prostoty wyrazu. I tym oto zdaniem zapraszam Was do krótkiego filmu. Pokażę Wam zdjęcia Henry'ego Cartier-Bressona. Zapraszam. Chcę Wam pokazać e, profil, postać, przybliżyć Wam postać Henri Cartier-Bresson. E, zanim przejdę do jego postaci, do jego życiorysu, do jego prac, powiem Wam troszeczkę o tej stronie. To jest magnum photos kropka com i myślę, że dla wszystkich, którzy, którzy kochają fotografię, warto, żebyście zajrzeli na tą stronę. Ja Wam zostawię link <clears throat> pod wideo do tej strony. Henri Cartier-Bresson, klasyka, klasyka, absolutnie klasyka fotografii. Dla niektórych wydawać się będą te jego zdjęcia dziwne, natomiast dla wszystkich tych, którzy rzeczywiście mają oko fotograficzne, duszę fotograficzną i serce fotograficzne, zobaczycie, jakim geniuszem patrzenia i widzenia był, był Cartier-Bresson. Myślę, że wartą rzeczą jest, żebyście wzięli pod uwagę, że wszystkie jego zdjęcia były <laughs> robione aparatami, które nie należą do tej epoki, tak? Pamiętajcie, on, on zaczął robić zdjęcia e, wtedy, kiedy wasi dziadkowie się urodzili. E, zmarł w dwa tysiące czwartym roku, tuż przed swoimi dziewięćdziesięcioma czwartymi e, e, urodzinami. To jest jedno <clears throat> z najsłynniejszych zdjęć i ci, którzy rozumieją kompozycję w, w fotografii, zobaczą i, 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 i linię, układ linii, to zobaczą, jak ta fotografia, która jest tak naprawdę ani nie ostra, <laughs> ani nie ma pikseli, natomiast jest absolutnie czymś, co wręcz magnetycznie przyciąga wzrok. I cał, patrząc na, za każdym razem patrzymy, czy za każdym kolejnym razem patrząc, widzimy coraz to nowe elementy w tej fotografii Bressona. Um, Mistrzostwo e, fotografowania linii, cieni, półcieni, światła. E, to jest zdjęcie zrobione w Grecji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. E, <clears throat> to są jego zdjęcia, które jak ja oglądam, to sobie zawsze zobaczcie, jak genialne jest to zdjęcie. I dlatego powtarzam, w fotografii nie chodzi o ostrość, w fotografii chodzi o historię. Zobaczcie na układ cieni, na linie, które... Tu jest historia, tu, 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 gdzie, no, popatrzcie na to zdjęcie. Jak myślicie, jak długo trzeba czekać, żeby, żeby takie zdjęcie zrobić? Przecież ci ludzie, oni nie pozują. To jest zdjęcie w Brukseli w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. A tutaj to jedno zdjęcie. Zobaczcie, ile tu jest historii. Każda ta twarz, każda ta twarz opowiada, opowiada historię. Zobaczcie, co tu się dzieje. Albo takie ujęcie. A wejdźmy do tego, tej zakładki. <clears throat> Mumbai, gdzie marzenia nie umierają. No zobaczcie na to zdjęcie. Po prostu jest genialnie zrobione. Absolutnie, absolutnie genialnie. Dlatego <clears throat> jeżeli wejdziecie, wejdziecie na, na, na jego zakładkę na stronie Magnum, wtedy będziecie mogli sobie obejrzeć e, e, mm, również innych e, fotografów, znaleźć innych fotografów e, e, zdjęcia i e, popatrzeć, e, jak piękno może być pokazane, jak różne rzeczy mogą być pokazane e, w, e, poprzez umiejętne patrzenie. Linie, układ, historia, co tu się dzieje, ktoś ucieka, ktoś się dzieje, coś się dzieje. Po prostu a te wszystkie, to są zdjęcia, na których nie można nie patrzeć po prostu. Nie można. Powiedzcie mi, jak długo trzeba czekać, żeby takie zdjęcie uchwycić? Portret. A czasami w... trudno mi jest nawet znaleźć słowa, żeby, żeby przybliżyć, żeby... Op- bo te zdjęcia w ogóle nie, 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 nie potrzebują, nie wymagają żadnego opowiadania, żadnego dorabiania e, teorii do tego, co tutaj widzimy.
Czyż to nie... Na podstawie tego zdjęcia można napisać całą książkę. <laughs> Historię o tym człowieku. To jedno zdjęcie pokazuje tyle. Dla tych, którzy mają wyobraźnię. A dlatego warto zrozumieć, że, że to, jakimi fotografami jesteśmy, nie zależy od tego, jaki obiektyw mamy, czy jak, jaki ostry ten obiektyw, czy jaki szybki ten obiektyw jest, czy jaki jasny, czy jaki, jaki aparat i e, warto jest. No przecież to jest cała scena, <laughs> prawie jak rejs <laughs> polski, nie wiem, czy pamiętacie. E, całą, całą historię można tutaj opowiedzieć. Jest taki piękny album, e, piękny album z jego zdjęciami. E, <clears throat> I tam są takie zdjęcia, że e, proszę was, zobaczcie na to, jak długo trzeba czekać, żeby takie zdjęcie uchwycić. Hm, taką sytuację. Dlatego zdjęcia tego rodzaju są najlepszym przykładem, że jedno zdjęcie jest warte tysiąca słów. To jest zdjęcie, które, tu podpis jest taki, że to jest zdjęcie, które ludzie się wdrapują, gnieżdżą, tłoczą, żeby dostać czterdzieści gram złota, prawdziwego złota, w zamian za to, że wynikające z osłabienia, z osłabienia papierowych pieniędzy Shanghai, China, China, sorry, <laughs> przepraszam, Shanghai, Chiny, wrzesień czterdzieści osiem i styczeń czterdzieści dziewięć. Namawiam Was do, do poszukania w internecie zdjęć i prac Henri Cartier-Bresson. Są to zdjęcia, które sprawiają, że naprawdę trudno jest znaleźć słowa, ponieważ te zdjęcia są mocniejsze niż jakiekolwiek słowa.
A jeżeli nauczymy się wszyscy patrzeć na... Mm, jeżeli nauczymy się wszyscy poprzez aparaty, z których korzystamy, bez względu na to, jakie one są marki, jakiej jakości, jeżeli nauczymy się patrzeć w taki sposób właśnie, żeby, żeby, żeby robić tego rodzaju, tego rodzaju zdjęcia, to jest, jest duża, duża szansa na to, że będziemy się rozwijać jako fotografowie i że zdjęcia, które będziemy robiły, robili, e, zostaną zapamiętane. Zostaną zapamiętane. Namawiam Was, Magnum Photos. E, fantastyczna strona, fantastyczny magazyn, fantastyczne rzeczy dla wszystkich, którzy, którzy naprawdę kochają, e, kochają e, fotografię i chcą się rozwijać jako fotografowie. I to jest to, co Henri Cartier-Bresson mówi, że mm, żeby zrobić zdjęcie, to trzeba zrównać głowę, czyli mózg, umysł, oko i serce. I to jest właśnie droga życia. Połączenie głowy, oka i serca. To jest droga życia. I tak trzeba robić fotografię. Łącząc głowę, serce i oczy. Okej, to to by było na tyle. Mam nadzieję, że e, udało mi się Wam pokazać troszeczkę inny sposób widzenia świata i e, to nie zdjęcia z Instagramu, <laughs> nie te zdjęcia wypolerowane, wyszlifowane, ach, napakowane trzydziestoma milionami pikseli przejdą do historii. To nie te zdjęcia. Te zdjęcia nie będą drukowane w książkach, albumach. Te zdjęcia nie będą wisiały w, w, na wystawach, ponieważ te zdjęcia są, takich zdjęć jest tysiące, miliony, tysiące, miliony zdjęć, które po prostu są scrollowane na dół, na dół, na dół, na dół i Nie pamiętamy ich w ogóle. Zachęcam Was do tego, żebyście wyszukali, może jeżeli Wam się podoba styl fotografowania, czy w to, w jaki sposób on pokazywał świat, to, to wyszukajcie jego, jego zdjęcia. <clears throat> Chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, ponieważ od czasu do czasu trafiają się tak chamskie komentarze na tym, na tym YouTube. Ja jestem troszeczkę zaskoczona, że, że, mm, że jednak są ludzie, którzy nie zdają sobie sprawy z podstawowego savoir-vivre, nazwijmy to, czyli, czyli zasad zachowania. Zasada jest prosta. Jak, jak coś ci się nie podoba, to ci się nie podoba, to zostaw kciuk w dół, ale nie trzeba komentować w sposób agresywny, atakując, pouczając, czy, czy, czy takie po prostu dziecinne bardzo, bardzo um, śmieszne. I chcę Wam również dać taką, taką fajną zasadę, którą nazywam zasadą trzydziestu trzech procent, którą możecie zastosować w całym swoim życiu w różnych dziedzinach. I dotyczy to wszystkiego, co prezentujecie, co przedstawiacie, co pokazujecie, czy to będą opinie wasze, czy to będą wasze zdania, prace artystyczne, czy to będą wasze zdjęcia, cokolwiek, co przedstawiacie, tak? To zawsze będzie tutaj można założyć i zastosować zasadę trzydziestu trzech procent, a mianowicie pamiętajcie zawsze, że jak coś przedstawicie światu, tak? Czy to będzie twoja opinia, czy to będzie twój obraz, czy to będzie twoje zdjęcie, czy to będzie jakakolwiek twoja praca, to będzie, będą trzy różne grupy, każda po trzydzieści trzy procent mniej więcej będzie miała porówno. Pierwsza to będzie taka grupa, która, nie, nie, nie chodzi mi tu, że pierwsza, w sensie jedna grupa, nie to, że pierwsza. Jedna grupa, jedna trzydzieści trzy procent to będą tacy, którzy będą, którzy będą uwielbiali to, co pokazałeś. Będą zachwyceni tym i będą pokazywać swój zachwyt, okazywać swój zachwyt, werbalizować swój zachwyt. To jest ta, ta jedna grupa. Druga grupa, te kolejne trzydzieści trzy procent, mm, to są ci, którzy będą nienawidzili. Haters gonna hate, czyli nie, <laughs> pamiętajcie, nienawidzący muszą nienawidzieć. Są ci, co się budzą rano, otwierają komputer i sobie myślą, komu tu dopiero, tak? To jest ta, ta kolejna grupa. I trzecia grupa też trzydzieści trzy procent, te grupy mniej więcej one są równe liczebnie, nazwijmy, albo procentowo, to będą ci, którzy w ogóle absolutnie nie stanowią, mają totalnie w nosie to, co ty robisz i guzik ich to obchodzi. I w ten oto sposób mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent dla uważnych matematyków. Gdzie się podział jeden procent? No to jest ten właśnie margines błędu, <laughs> nazwijmy to, w tych w stanie, w stanach liczebnych czy procentowych tych, tych trzech grup. Te trzy grupy tak zawsze będzie. Cokolwiek będziesz robił, będziesz miał tych, którzy będą to akceptowali i aprobowali i uwielbiali, będą wyrażali swój zachwyt. Ci, którzy będą tego nienawidzili, to, to co pokazałeś, będą nienawidzili i ci, którym będzie to absolutnie obojętne.
Skup się na tych, którzy, których opinie dodają ci skrzydeł. Nie skupiajcie się na tych, którzy, którzy są hejtersami, którzy się po prostu żyją po to, żeby komuś dopieprzyć, dowalić, skrytykować. E, może wyrośli w takim otoczeniu, gdzie to było normą, gdzie sami byli krytykowani, jak tylko otworzyli oczy. Może nie potrafią inaczej. Nie zwracajcie na nich uwagi. Zostawcie ich sobie samym. Skupiajcie na, się na tych, którzy, których opinie, których to, co mówią, który, którzy dodają wam skrzydeł. I to by było na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na, oczywiście na kolejne nagrania. Tak, dzisiaj było troszeczkę mniej technicznie. Mm, myślę, że zakończę, bo naprawdę niebezpieczną rzeczą jest pozwolić mi <laughs> się rozgadać. Może trwać i trwać i trwać. Dziękuję ślicznie. Życzę Wam wspaniałości, mnóstwo fotografii i szykuję dla Was takie wyzwanie. To będzie wyzwanie na cały styczeń. I e, takie, no, takie fajne, myślę, że będzie, będzie, będziecie, będzie, będzie wyzwaniem. To będzie na pewno wyzwanie. Także e, bądźcie e, uważni <laughs> i do następnego razu. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję ślicznie.